O, tam jest.
No.
To tutaj jedzie w Ferrari.
Ale się zesrałem.
Ty jebany betonia... Bartek, wiesz co?
Co?
Makao.
Czemu podpaliłeś kościół?
O, dzięki. O, bing ching.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
O, o, o.
Nie dam się żywcem.
Dostał znowu.
Strefa.
O fuck, z, z góry.
Prawej.
Oj, chuj.
No, serio?
Z lewej was strzelają jeszcze.
Strzelaj do niego.
A, a, co się dzieje?
Do strefy po prostu.
Umieram.
To i tak umiera.
O, o, o!
<laughs> Gustawie Frytko.
O!
Baton.
Ale urwał. Eh, eh, eh.
Zestrzelę ten samolot.
Mogę się nie wyrobić. Definitywnie się nie wyrobię.
dziewięć, cztery, trzy, dwa, jeden, raz.
No. Ci jeb... Pojechałem tych pabenic, bym cię kurwa zajebał.
O, zdążyłeś. No kurwa, znowu pustynia.
Jak mnie oceniasz, Karolina?
Jaki czarnuch, ty do takiego czarnucha ciemnego jeszcze nie widziałem.
Ty kurwa, to jest ekstra, ekstra koko. <laughs> Jaki ja jest czarny.
Bez kitu.
Wy żyjecie dalej, czy co?
Baton dalej żyje.
Baton, zapierdol się. Teraz!
No nie!
Połóż się na nim, połóż się na nim!
Menendez! Nigdy nie pytaj niedźwiedzia, co skrywa pod skórą.
W sensie, co tam skrywasz?
Spójrz na mnie.
Jak to wygląda?
Wygląda, jak miał zarazić do Lombardy, masz tylko dwadzieścia dolarów w kieszeni. Jezus Maria. Pomocy.
Tak trochę średnio.
Bm.
Bychnmachne komechach ckn cztery A C od trzy A kata A O P C beta
Bartek, Bartek dzwoni po dzwoni po karetkę, dzwoni po
K
Bo mi,
karetkę.
P O P cztery E C K.
bo mi męty zaczynają latać chyba.
Nie, on podziela, Baton podziela los Jacy po prostu. Nie, nie na blokach jak co. Do szkoły doleć to.
Kurwa.
No ja nie dolecę.
No to, ja, to co, to ja sam na szkole, a wy młyn na blokach?
Bo nasze bloki są zajebiste.
O, strzelają do mnie.
Nasze bloki są zajebiste.
No biegnij, Rasta. Bo go można wyłączyć, czarnuchu.
Ty, ten gościu serio zaraz zdechnie od tego nalotu fioletowego.
Dla prawdziwego.
To jest zdech! <laughs> Od tego nalotu!
Dla pra...
Coś ty zrobił.
A tu nie ma jeszcze nawet Rate of Fire'a takiego jak Vector na przykład. Jezu, dwa Panzerfausty na sobie. No kurwa, chłopaki, nie powstrzymam się.
A do Sosnowca jeszcze daleka droga. Kurwa, to jest, naj, to jest najbardziej połatana droga na Śląsku.
<laughs> Najmniej dziurawa droga na Śląsku.
Albo na, naj, <laughs> najmniej rozjebany fragment A cztery. No i namówił. Ja pierdolę. <laughs> Rosta jest goły. O, po, pojawiło się.
Co? Ty jesteś goły.
Daj redy, Bartek. Kupię sobie dom w środku lasu i zostanę pustelnikiem.
Chyba zboczeńca. <laughs> Bra.
No way, yeah, yeah.
Huh?
Mama, powiem ci tak, jak ktoś ma... Czekaj, o, a nie okno jest otwarte, to daj sekundę, będę... Ale na sekundę tylko. Jak ktoś ma chore dziecko z chorobą jakąś ciężką, to już lepiej jak umrze i się nie będzie męczyło na tym świecie. Ja jestem zdrowy i się tu muszę męczyć. To pomyśl sobie, co oni będą czuli. E, to są mama pierdolone nieroby, które uważają, że im się należy, bo tak ich to państwo nauczyło, że dostaną socjal za bycie nikim. Tak naprawdę jedyne co robią, to marnują powietrze na tym świecie. Wiem, zatłukli go, zatłukł go stary, a wiesz, że ten jego stary go swoją, jak on miał dziewięć lat, to siedmioletnią siostrę utopił, czy tam na odwrót te lata. I wyszedł z pierdol... Dobra, mama, ja do ciebie oddzwonię niedługo, dobra? Kocham cię, pa. On teraz to po ciebie jedzie.
Dzień dobry. Klip zadziała, mogę ci wysłać.
To jakbyś
Ej, Batona byłeś na otwarciu?
A teraz?
<laughs> Jakbyś się zesrał takim najsierczystszym pierdolem.
Czekaj, jaka była ta końcówka teraz?
Końcówka na końcówka od parasola w twojej dupie. Pewien mądry mędrzec powiedział U W W E W E W O S O S. Jakbyście znaleźli celownik skośnooki, to bym przytulił.
Cicho. No coś do mnie strzela. Kurwa, mam dwóch typów.
Nice.
Dwóch typów podkład.
Ej, chłopaki, przypomniało mi się coś. Jak nie znajdziecie gdzieś tu na dachu granatu wyważającego, to nie mamy jak tu wejść do środka.
A no, fakty.
Zajebiście śmieszne.
Chodzi ci o tą lepką bombę?
Tak, tak. Rasta znalazł, skoro przeczytał nazwę. Tylko Rasta, masz tylko jedną szansę, żeby to otworzyć nią.
Chodź tu, chodź. Chodź tu, Rasta.
Tutaj, tu, tu na ping.
Już biegnę.
Tylko szybko, Rasta, bo nas otaczają. O kurwa, laser z kosmosu.
Ty odsuń się, debilu!
<laughs> Ups.
Każdego szkoda.
<clears throat> Mogli obiegówę zajebać do strefy.
Jagówa to twoja matka.
Ta, biegnie to. Kurwa, co mi się dzieje z kamerą? Co jest kurwa? Ja muszę ten hełm zdjąć. Już tak mam go na wykończeniu. Aha. Co mi się kurwa dzieje? Shut your bitch ass up.
Ja czekam, jak na batonie pojawi się ta różowa strefa nalotu z kosmosu, to czekam z święciem.
O!
A co, może wyjebać tą ścianę tutaj?
To, to baton co cały budynek niszczy.
Może ci cały, cały, cały budynek.
Co ty pierdolisz?
No, razem z tobą w środku.
Tata, pilnuj pomidorówki!
Trzeba batona rozśmieszać.
Co cześć, kurwo? Wyjebać ci? Wyjebać ci z podstawki.
No kurwa!
Ty kurwo je... Wyglądasz jak pedofil.
I powiedział to Jasper.
Tata, słychać cię, idioto. Na live'ie.
Kurwa.
O, już Janek odpał.
Janek grzeje kleszę.
No, ja dzisiaj grałem z moimi znajomymi z klasy i wbiłem Golda czwórkę w końcu.
Baton, nie otwieraj! Baton!
Baton, nie otwieraj!
Rzucaj!
Ale prezydent Duda dzwoni!
Rzucaj!
O kurwa.
Ja już dzwonię.
Nie masz strefy, Baton.
Jak Batonowi wychyli pierwszy typo, to puszczam Master Ultra Instinct.
No
Zaraz ci tu wejdą. No nie, ma, nie mogą ci tu wejść, patrzcie tam.
Ej, kurwa.
I strefa cię zabija właśnie.
No nie, jestem w strefie.
Jesteś?
Trzymaj się.
O, wysadzają.
Może na medy ich porobisz. Nie, nie mogą.
Mogą, tam jest ściana.
Bollywood jest zajebisty, bo tam jest, mówię, tam nie ma droga, bardzo dobry jest.
To jest... O kurwa, baton. Ej, chłopaki, zobaczcie, reklamują tu batona.
Co?
Co, co to dla mnie
<laughs>
Fakt, faktycznie, jeden do jednego.
Dlaczego, dlaczego? Ty kurwa ucięli mu ten. <laughs> Kości.
Trąbę. Trąba za długa.
Nie kości kurwa ucięli, ten, ten robot.
<laughs> Liter, literalnie baton.
Cicho. Zrób baton jakąś zadymę w drugą stronę.
Kurwa na dachu!
Masz baton medy, czy chcesz?
Mam.
Rzucam C cztery gdzieś tutaj, pod ten.
Oj, baton. Na dachu. Po, gło- po głowie obity, po głowie obity.
Trochę dostał. E, uciekaj, uciekaj tam.
Bomba.
Pancerfaust mam.
Bomba.
Na domku.
Gdzie on jest?
Kurwa, am brak ammo.
Ta, między mną a wami. Czy to ty mnie postrzeliłeś raz, to proszę powiedzieć.
Typ tu biegnie po ulicy. Jaką on ma dupę?
Co? Gdzie?
What the... What the...
Jaki on ma cake, ty.
A kostium bałwana to jest!
Chłopaki.
Nie chcę.
Tak.
Nie, nie chcę. Nie chcę się kurwa załadować.
Chciałem Shift F jeden kliknąć i klik kliknąłem.
Co kliknąłeś?
Co kliknąłeś?
To, co jest na generalu, zobaczyłem.
Aha.
Zapomniałem, że kolejka się rusza, to coś nie podjąłem tego.
<laughs> Jedziemy do kolegów. Bo koledzy są poza strefą. A sobie też.
Jakbym...
Oko, my damy radę.
O!
Tak, kolego, kto ci da prawo jazdy na skuter śnieżny?
Ja nie mam prawa jazdy na skuter śnieżny.
No i właśnie to mi się podoba.
Widać. Widać.
Ty, jak się wychylasz, to ja twoją lufę widzę.
<laughs> Ty, ty chcesz...
No to...
No. Czy matkojebca może mieć pięć minut spokoju?
Ty chcesz uran zajebać z reaktora, który pozostał.
Czekaj, Niko. Jedź dalej do strefy.
No ja się tu nie zatrzymuję, nie boję.
Nie przejmuj się, to tylko powieszone rany.
Spoko, nie trafią nas.
Jezu! O fuck! Niko, ty się palisz.
Sorry.
Ja się palę chyba.
Do mnie chyba z pięciu typa naraz strzela.
Bartek...
Ghost Rider, kurwa!
Spokojnie, a wyklepie się to.
On jeszcze żyje.
Panie, ja wyklepaju.
Jak ty to kurwa przeżyłeś?
Moja najszersza.
What the fuck?
Czas na pigułki na normalność?
Kurwa, gościu przeżył, kurwa, wybuch auta, pięćdziesiąt snajperów. Kurwa, jeszcze ja go swoim ciałem pewnie zamortyzowałem. I się ma dobrze. Ja, ja nie wiem, kurwa.
Ja, ja, ja wiem.
W kolejnym odcinku. Battleground, P U B G Battlegrounds.
Jezu, ta kompilacja to raczej za pół roku będzie z tego.
Śnieg zaczyna gadać.
Opie. Wiesz co jest w moim mózgu? Mniej niż zero.
Tak.
O!
No chyba nie.
<laughs>
Zesrał się. Naprawdę zesrał się. Widziałeś to, baton?
Tak.
Ja tu sobie... Ja to drzewo to jest mój nowy dom.
Powinieneś teraz zostać heada. Ty rozbierz się może, chociaż... Czarny jest. Jeszcze granat do ciebie doleciał. Ty się strzelasz? O kurwa, o kurwa. Rura, ba, rura baton na plażę.
Uuu.
Jak w Normandii.
Ja, ja się w domku ukryję.
Baton to kurwa rozwala budynki.
Co ty pierdolisz?
Baton spierdalaj stamtąd.
A! O nie, nie, leci!
Baton to leci.
A!
Baton to leci.
Nie! Kurwa!
Ja pierdolę, baton pod ostrzałem.
Coś tutaj... Podchodzą tu baton.
Ty. Nie, no to mikrofala.
Nie.
Gówno!
Wycofaj baton, wycofaj. Do dziury baton zapierdalaj. Rasta bierzesz go.
A, kradnę!
Dobra, Rasta, chodź. Chodź, co, wycofujemy się. No kurwa, drugi niżej. Hello?
Nie pierdol, że zajeba. Ja mam Fiata!
Próbują mnie po... Próbują mnie pobić przez auto.
Ja jadę, jadę!
Kurwa, pomocy. Jeden ma strojec, <laughs> ja biegam wokół nich i auta.
O fuck, wytrzymaj tam.
Green, green, what is your problem, green?
No kurwa! A co się... Nie! Gdzie ty zrage quitowałeś?
Nie, po prostu kurwa, nie.
Wiedziałem, że tak będzie. O fuck, co oni mi zrobili? O, dobra, całe szczęście. Co się stało z niebem? Aha. Ja pierdolę. O kurwa! Fajnie. Dobra, M cztery.
Oj, no szybko poszło, nie?
Na O Jezu, na pingu. <clears throat> Taki trochę moment brachola.
Aha.
<laughs>
<laughs> Okej.
O nie, bomba!
Zobaczymy, jak bomba pier...
Było to słychać plecak?
Witamy, jesteśmy w, jesteśmy w słonecznym Krakowie.
Nie, po prostu ka <clears throat> każdy z nas ma... O kurwa. To chyba Radziechowy wieprz teraz.
I believe I can fly.
Siema raz.
O, a któż to dobił? Idę na rondo. O. Ale to tylko raz to. Ty kurwa! Hemoglobino jeba.
W dzisiejszym odcinku Pocztex nasram do kurwa paczki tego chuja kurwa ze wsi. Jak ja nienawidzę tam dostarczać paczek.
Zblokowałem się. Co to jebło?
Granat, ktoś rzucił w nas granat, nie mogę wejść po schodach, bo nie ma...
No te też się tam blokujesz,
Cieka
Bo,
co nie?
ciekawe kto?
bo, bo atakuje nas kurwa jebany Pocztex.
Ty! Nic ci teraz, nic ci teraz Żydzie jebany nie rzuciłem.
Żryj ołów, skurwysynie.
Dropłem ci raz to dwa medkity.
Dziękuję. Dla tobie mogę liczyć. Nawet jeszcze porady na temat dziewczyny dałeś mi, a ten gruby, kurwa.
Ale o co ci teraz chodzi?
A ten, a ten, a ten gruby, kurwa. Naprawdę, rzucał nas granatami i się...
Ale ja tylko raz ci rzuciłem granacie przez...
Ale, ale, ale...
i podpierdalasz mnie teraz.
O.
Kurwa, bo liquid zalewam, nie teraz.
Ta, zalewasz.
Dobra. Twoją dupę, kurwa, zalewam.
A ty, tak, chciałobyś.
Chciałbyś.
O, <laughs> ej, nie wiedziałem, że tak można skręcać.
Idę.
Nie uczyli was tak na jazdach?
Nie. Ja tak jeżdżę na co dzień.
A potem dziwota, że paczki połamane jakieś kurwa.
Kurwa, zaraz ja ciebie połamię.
<laughs> Do, do, do the barrel roll.
Ląduj na do... O kurwa!
Nie.
Nie ląduj na dachu jak chcę, bo tam nie masz zejścia w dół. Pierwsze co muszę znaleźć to medkit.
Ja pierdolę, zgliczowałem się.
Mają przewagę w postaci wyższego budynku.
Ja pierdolę, co to było?
Nie spodziewałem się, że Panzerfaustem mi zajebie z wszystkich rzeczy.
Słyszałem tą lepę. Kurwa, jeszcze jeszcze i nie bij.
Ja ją w stopę biję. A teraz dostała za swoje.
Niko.
Słucham.
Masz dziesięć sekund na pożegnanie się z życiem.
Oj, prze... Haha, nie trafił.
I ktoś napisze coś głupiego i potem ma zaspamione tego i po prostu ma to jakiś kontekst pod tweetem, to jest zawsze takie elbozo. Ja mam dziewięćdziesiąt cztery procent, pięćdziesiąt sekund.
Ty, ty, ty!
A on dzisiaj jest otwarty, bo jak tak to... Nie. No ale gastro jest otwarte często.
Come here, Blackie!
Blaki, Blaki Dan.
Nie, kurwa! <laughs> To nie ma wyjścia! A!